Cześć, tu Przemek z DrTusz. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak podłączyć drukarkę H P DeskJet Plus Ink Advantage sześćdziesiąt siedemdziesiąt pięć przez Wi-Fi ze swoim smartfonem przy użyciu aplikacji H P Smart. Zapraszam do oglądania. Jak możemy zauważyć, podświetlenie znajdujące się przy drukarce świeci na niebiesko, a to oznacza, że jest ona już podłączona do jakiejś sieci Wi-Fi i jest już skonfigurowana. Jeżeli przenosicie się do innego miejsca, macie nową sieć i chcecie ponownie drukarkę skonfigurować z nową siecią Wi-Fi, to z panelu na, z tyłu drukarki pod przyciskiem zasilającym znajduje się przycisk Wi-Fi, który przytrzymujemy, aby zresetować moduł Wi-Fi. Po przytrzymaniu przez trzy sekundy tego przycisku możemy usłyszeć charakterystyczny dźwięk i kolor naszego podświetlenia powinien zmienić się na fioletowy. Oświetlenie zmienia nam się fioletowe, co oznacza, że moduł został włączony ponownie i czeka na nowe skonfigurowanie. Zatem przejdźmy do wcześniej pobranej naszej aplikacji H P Smart. Otwieramy naszą aplikację, wybieramy kafelek Dodaj pierwszą drukarkę, nowa drukarka połącz. Podłącz nową drukarkę H P do sieci i dokończ konfigurowanie. Wybieramy to. Jak chcemy podłączyć drukarkę? Chcemy ją podłączyć za pośrednictwem Wi-Fi i musimy się upewnić, że telefon, jak i drukarka znajdują się w zasięgu tej samej sieci, do której podłączony jest aktualnie nasz smartfon. Kontynuujemy. Została znaleziona drukarka DeskJet Plus sześć tysięcy Series, czyli nasza drukarka, która znajduje się obok mnie. Wybieramy tę drukarkę, wprowadzamy hasło do Wi-Fi i wybieramy kontynuuj. Czekamy, aż aplikacja skonfiguruje naszą drukarkę i znajdzie ją w sieci. Otrzymuję informację o przyciśnięciu przycisku z literką I. Po kliknięciu słyszymy charakterystyczny dźwięk i konfiguracja postępuje dalej. Otrzymaliśmy pomyślną informację o zakończeniu konfiguracji drukarki poprzez Wi-Fi. Klikamy kontynuuj. Automatycznie aplikacja H P Smart przeprowadza nas do dalszych kroków, do głównie aplikacji H P Plus, gdzie jak widać chcą zbierać dane dla nich potrzebne do dalszego działania, więc my odrzucamy te dane. Nie chcemy logować się do konta H P, pomijamy więc aktywowanie konta. Jest informacja o niskim poziomie tuszu w drukarce.
Ukrywamy ten alert. Widzimy informację o niskim tuszu koloru czarnego. Pomijamy to i również aktualizację drukarki. Jeżeli chcemy stosować zamienniki, klikamy powiadamianie i nie wybieramy automatycznych aktualizacji, które są według aplikacji zalecane. Wydrukujmy zatem jakiś dokument, aby sprawdzić, czy konfiguracja przebiegła pomyślnie i możemy drukować z naszej aplikacji poprzez WiFi. Jak widzimy, drukarka drukuje, więc konfiguracja przebiegła pomyślnie. I tak właśnie wyglądała konfiguracja sieci WiFi przy pomocy aplikacji H P Smart, żeby połączyć swój smartfon z drukarką H P DeskJet Plus Ink Advantage sześćdziesiąt siedemdziesiąt pięć. Jeżeli film Wam się podobał i się przydał, zostawcie po sobie łapkę w górę. Nie zapomnijcie o zasubskrybowaniu naszego kanału, aby być na bieżąco z nowymi materiałami. A my widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć!